Prawą, prawa, prawa w dół, prawa w dół, prawa, prawa, prawa. I teraz przód.
Przed chwilą dostarczyliśmy jeden z największych elementów tutaj dla budowy nowego bloku w elektrociepłowni Żerań. Przygotowanie do takiego projektu zajęło nam ponad pół roku. Pierwsze koncepty zaczynaliśmy opracowywać jeszcze w grudniu przy założeniu trochę niższej masy. Ze względu jednak na wzrost masy w czasie produkcji i finalne ważenie, i musieliśmy zmienić typ planowanej naczepy i uzyskać zezwolenia na łączną wysokość pięć trzydzieści. Dostarczenie ładunku trwało w sumie pięć nocy. Transport wyjechał dwudziestego ósmego maja i dojechał na, do celu w nocy z trzeciego na czwartego z drobną pauzą weekendową. Transport musiał odbywać się drogami gminnymi, powiatowymi, troszeczkę krajowymi, z pominięciem głównych dróg, autostrad i ekspresówek z racji zbyt niskich wiaduktów. W projekt było zaangażowanych bardzo dużo osób, od, już od pierwszych faz planowania, gdzie uczestniczył nie tylko, nie tylko nasza firma, ale również wy-, wytwórca elementu, firma przewoźnika, piloci, którzy robili objazdy tras i badali trasy, jak również my tutaj badaliśmy możliwości dojazdu na teren E C Żerań. Finalnie podczas dostawy musieliśmy również wykonać rozłączenie trakcji kolejowej, kabli energetycznych i przystosować kilka rond i innych obiektów do przejazdu poprzez wyłożenie płyt stalowych. Naczepa ma możliwość obniżenia się i tutaj akurat wjeżdżając wykorzystaliśmy tę, tę, tę możliwość i obniżyliśmy naczepę do minimum, czyli dziewięćdziesiąt centymetrów, co dało nam łączną wysokość pięć piętnaście, dzięki czemu mogliśmy się sprawnie prześliznąć pod rurociągami istniejącej elektrowni. I właśnie dostarczyliśmy jeden z największych gabarytów, jakie mieliśmy okazję dostarczać tutaj na elektrociepłownię Żerań, na budowę nowego bloku. Nazywam się Łukasz Gorgol, jestem koordynatorem projektów Cargo w E S A Logistyka, która jest członkiem Hitachi Transport System Group.